Hej ludzie, witam was w pierwszym odcinku ze Subnautiki. Ta. Subnautikę będę sobie ogrywał, bo jest Below Zero. Chciałem w Below Zero zagrać, ale postanowiłem, że najpierw chcę spróbować przejść jedynkę, bo wiele, wiele grałem, więc finalnie postanowiłem spróbować przejść. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Oczywiście przetrwanie. Więc lecimy w Subnautikę. Naciśnij dowolny przycisk, aby kontynuować.
Launching in 3, 2, 1.
Uuu, oberwał. Oj, oj. Tak, jakbyście się pytali, mam niską grafikę, żeby mi komputer wytrzymał w ogóle tę grę. Choć i tak, lagi będą czasem. To już od razu powiem. Dobra, czyli teraz DPI będziemy brali. Uruchamianie w trybie awaryjnym. Altera.
You have suffered minor head trauma.
Wczytywanie. Urazu głowy w tych okolicznościach można uznać to za...
This cannot This PDA has now rebooted in emergency mode with one directive: to keep you alive on an alien world.
Dobra.
Please refer to the databank for detailed survival advice. Good luck.
Dzięki. Dobra, pierwsze wchodzenie na górę w tej serii. Dobra, ja już widzę, jaki mam O Jezu, mam ref z tyłu aż. Taki daleki.
Aurora suffered hull failure. Cause unknown. Zero human life signs detected.
Pierwszy skok do No to dostałem tak kiepski resp, że ja pierdzielę. No nie wierzę. Jestem bliżej wyspy za to trochę, ale no. Zwykle grę respiłem się gdzieś bardziej tam. Ale nie, że tutaj. Ty, ja pierwszy raz jestem od tyłu tutaj. Aj, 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 aj. Ach, ta gra mnie chyba nie lubi.
O, tutaj to było. Ja potrzebuję mi... O, wilkumowa.
Copper is an essential component of all powered equipment.
Dobra, mam miedź, bo to jest najpotrzebniejsze na start dla mnie.
Your probability of survival has just increased to unlikely, but plausible.
Ale kurde. Przeżyję jakoś. Potrzebuję dwa. Oksygen potrzebujemy wziąć. I potrzebujemy złom. O, a, uciekła mi. Dobra, ciur. No i złom. O, tu jest drugi. Wypierdziela. O, na starcie.
Silver-based wiring are an essential component of many habitat modules.
No i panie i panowie na start. Ale ile tych drapieżników ma być na start? Przepraszam bardzo. Może zaraz jeszcze Lewiatan tutaj będzie. Dobra, najpierw robimy bakterię i skaner. Zawsze najpierw robię skaner.
The scanner can be used to synthesize blueprints from
I używamy z tego złomu, żeby sobie zrobić te tytan.
to raw data to biological data.
Hehe. Sól. Wiem, że się nam przyda. Mogę się w ogóle skanować, to jest najlepsze.
Self-scan complete.
O!
Vital
Jeszcze dołem musimy, bo to też ma fajną animację.
monitor.
Kurde, wiecie, co ja bym ludzie wam powiedział? Że gdybym był twórcą, bym mógł dać opcję, żeby tę animację sobie zostawili. O! Seaglide, pierwszy fragment. No, na start już mi się podoba mieć Seaglide'a. No złom, no nie wiem po co, no ale zeskanujmy, bo można. Do tej pory nie zauważyłem powodu skanowania złomu. No gdyby się go udało skanować dwa razy, to od razu byłby tytan, ale no jak widzicie, nie można. Trochę sadgę. W sumie będę mógł zaraz sobie zrobić butlę tlenową. Tak, wiem, jestem bliżej Aurory, ale tylko dlatego, bo jest tutaj to. Ja dobrze wiem, że jestem bliżej Aurory. A dobrze wiem, że nie mogę do niej teraz podpłynąć, bo będzie... Uwaga, uwaga, mamy takie, zaraz będzie radiacja. Musi się jak najszybciej stąd wydostać. A tutaj był zawsze trzeci element. Ja go zawsze szukałem. Czy drugi? Ta wiem, zaraz.
Oxygen.
Ech, te butle to muszę chyba jednak szybciej zrobić niż zaraz. Dobra, self-scan. Bardzo warto robić sobie self-scany, bo one są bardzo przydatne.
Najlepsze, że jak tutaj sobie grałem godzinami, nic mi się nie działo. Nie byłem zainfekowany, bo to oczywiście jest infekcja, jakby ktoś nie znał tej fabuły, a raczej każdy zna. I co najlepsze, podpłynąłem tylko troszeczkę pod wyspę. Skanuję się. No i już nie byłem zdrowy. Ja pierdzielę. Tutaj mają bardzo piękne. Spoko, nie boję się teraz. Naprawdę, tutaj te skany to muszą ogarnąć. To jest bardzo coś niewiarygodnego. Wiem, że potrzebuję dwa razy ten. O, mam właśnie rudy srebra, mam tytan, to muszę tylko kwarc znaleźć, żeby zrobić dwa razy szkło. A ile było potrzebnego kwarcu? Szkło. Dwa razy kwarc. Potrzebuję cztery razy kwarc, ja pierdzielę. No to trochę, panie i panowie, będzie trochę zbierania. Oczywiście muszę płynąć to tam gdzieś, żeby to wszystko znaleźć. Bo oczywiście mnie zrespiło w takim głupim seedzie, że przy okazji sobie chociaż to pozbieram. W ogóle to sobie wezmę, bo to będzie bardzo potrzebne później. To tytan, szczerze nie będę aż tak zbierał, ile mam tego. Starczy mi szczerze tyle. O, i to jest najlepsze miejsce. Czemu tutaj się nie mogę nigdy na początku zrespić? Po pierwsze kwarc. A po drugie dużo tych jest do skanowania.
New blueprint.
Ała, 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 ała. Zawsze się tutaj gdzieś respiłem, a nagle teraz nie. Trochę sadgę. O, tego to nigdy nie widziałem tutaj. A nie, dobra, bo jest to. A ja tego nie zauważyłem, dopiero teraz to zauważyłem. Szybki i Seaglide'a będziemy mieli. A tam dalej Seamotha. Więc sobie bierzemy najpierw Seaglide'a będziemy robić, a potem Seamotha. Dobra, pokażcie mi, co ja potrzebuję na Seamotha. Ta, zaraz coś zjem. Dobra, co ja potrzebuję na Seamotha? Na pewno baterię będę musiał zrobić. Czekajcie na Seamotha. O Jezu, muszę znaleźć dużo rudy miedzi. 3 rudy miedzi potrzebujemy.
Ech, co nie? Trzy rudy miedzi. Ta. Shit, trzy rudy miedzi. Akurat tytanu to mam dużo, to mnie to nie obchodzi trochę z tytanem. O, dobra, jeszcze dwie. Dobra, będzie też grawitacyjna pułapka. Jak się w ogóle ją robi.
New blueprint acquired.
Kusi, żeby zrobić, ale to może w następnym filmie, albo nie wiem kiedy. Następnym razem po prostu się ją zrobi, jak będzie mi się chciało zbierać znowu surowce. Ale ja jeszcze potrzebuję 3 rudy miedzi, więc na razie nie będę aż takich wykorzystywał. Piękne są te biomy w tych grach, naprawdę.
30 seconds.
No właśnie, ja tam się nie zanurzę bez tego. Ja nie mam nawet sprawy, co w grze teraz nie mogę robić, bo nie mam butli z tlenem lepszej. Ani nie mam Seamotha, ale mogę już go zrobić w sumie. Czy jeszcze nie, dopiero będę mógł. No, darmowy tlen taki szybki. Czy mi się znowu tekstury nie chcą załadować? No właśnie. O, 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 o! Dobra, będzie lepsza butla z tlenem. O, w dupę, tu jest ten debil. O Jezu, ich jest więcej. Już się nie zrespita, bo nie pamiętam do czego, ale to potrzebowałem. Tylko do czego? Na pewno nie do flar. Ja flar w tej grze nigdy nie robię. Znaczy to wiadomo, że do flar jest potrzebne, ale ja flar nigdy nie robię, więc...
Increased local radiation levels.
Wykryto zwiększoną lokalizację poziomu.
Of damage to the Aurora's sustained during
Nie mówcie, że jestem w normie. Jeszcze. No, później w normie nie będę. Tylko nie wiem, czy to ogółem tylko przez to, jak popłynę bardziej bliżej wyspy, czy nie. Już zbytnio nie pamiętam, jak to wyglądało. Ale bym potrzebował tytan, bardzo, znaczy tytan. Jeszcze trzy te właśnie rudy miedzi, a bez nich jest kurde... No nie za ładnie. Jezu, jak tu jest ciemno. Tylko tutaj nie ma? A to dawaj.
advised. A common complication for cave divers is loss of orientation, followed by eventual asphyxiation.
Dobra, sobie przepłynąłem przez jaskinię bardzo dużą. Nie spodziewałem się, że taką dużą jaskinię spotkam. Słabo wody będę potrzebował. Chodź tutaj.
Oxygen.
Ta, spoko.
Alien life forms may have unexpected
To nie jest powierzchnia, ale mamy tlen.
resources is a proven survival strategy.
Zróbmy sobie wodę, bo się nam przyda. Co ja tutaj mogę zrobić? A, no właśnie zbieram materiały. To najpierw baterię zróbmy już chociaż.
Chociaż baterię. Już chociaż będziemy bliżej celu. Wiem, że mogę zrobić też narzędzie naprawcze, tylko do tego potrzebowałem. No tak. To zróbmy gumę silikonową od razu, to od razu zrobimy narzędzie naprawcze i baterię. Szkło jeszcze sobie miałem zrobić.
Lubricant is essential in construction of vehicles and power plants.
Dobrze, że tutaj nie potrzebuję do narzędzia naprawczego baterii. O jakim cudem te baterie mogę w niej wymieniać, ale ja nie mam pytań. Ty, no właśnie, nie pomyślałem. Bo mógłbym wyjąć sobie to zrobić i wyjąć z tego i bym miał szybciej. Ale dobra. Bo ja jeszcze miałem zrobić butlę i co mi do butli brakuje?
Calorie intake recommended.
Jeszcze jednego szkła. Ruda srebra i 4 razy tytan. Masz i nie narzekaj.
Stabilizing.
I teraz potrzebuję tylko tego. No i pyk, mamy. Więcej tlenu, więcej zabawy pod wodą. W ogóle naprawmy to. Bo się przyda wreszcie naprawić.
Left on secondary systems online.
Nie, nie chcę tego radia robić, ale trzeba.
Diagnostic and output bank.
Na razie zróbmy na 9. Już dym może zniknąć. Ten dym to chyba tutaj dalej będzie, co nie? Dobra, to ja mu... Co ja dostałem tutaj? Kolejną rzecz mogę zrobić. A, oddycharkę. Właśnie po to potrzebujemy też to, ale ja tego nie będę robił. Co ja sobie chciałem zrobić? A to. No to będzie niepotrzebne do tego chłopa. Jeszcze jedno i sobie zrobię gumę silikonową. 3 te i 3 gumy silikonowe. To sobie zrobię jeszcze parę gum, to sobie zrobię jeszcze dwie. Ja flary nie chcę. No i sobie zrobimy płetwy w sumie.
The fabricator draws from available data to provide environment-appropriate equipment, using locally available materials. For your safety, this setting cannot be overridden.
Dobra. Będziemy mieli więcej skrzynek chociaż. Chociaż będzie gdzie trzymać materiały, to teraz możemy płynąć w poszukiwaniu dwóch... A, czekajcie. Baterii już mam. To ja potrzebuję tylko dwie rudy tak naprawdę. Wiem, płynę w stronę Aurory, co nie? Jep.
Ale gdzieś muszę to znaleźć. O, co my tutaj mamy? Możemy sobie przepłynąć. Zeskanujmy, ale to jest wielkie. Łocie, panie. O, to jest zakażona ryba właśnie. Jak ją podniosę, dostanę pewnie infekcję.
Integrating new PDA data.
Jeszcze nie? Kiedy dostanę infekcję? A to wiecie co? Ryzyk fizyk. Infekcja. A dalej nie? Ja mam przecież surową. Zainfekowaną. A wy mi mówicie, że ja nadal infekcji nie mam? What the fuck? Nie przeklnę. Będę się starał na family friendly content iść. Choć i tak wiem, że to nie wyjdzie. Ja i family friendly? Oj, nie wiem, oj, nie wiem. Choć miałem w ogóle na takiego typu contentów nie wchodzić, ale... No trzeba spróbować chociaż raz w życiu. Trzeba spróbować. Jak człowiek nie spróbuje, to się nie dowie, jak to jest. No i wiedziałem, że tutaj będziesz. Czy serio nie potrafisz wyjść? Are you really stuck? O, w dupę. Dobra, tego nie było. Tego nie było, guys. Czemu? Nie, tu jest więcej, no ja nie wierzę, nie? To jest jaskinia. Ile was tu... Nie no, matka was więcej nie miała. Nie no, ja zaraz umrę, ludzie. Nie płynie za mną? Nie. No i dobrze. Dobra. Biorę cały kwarc. Biorę, póki mogę. No i już możemy sobie zrobić ten. No może umrę i mi wszystko wypadnie. Bo chyba wszystko mi wypada po śmierci. Dobra, nie Aha, tutaj drugi. No właśnie mówię, ja zaraz umrę, ludzie, zobaczycie. Nie dopuszczę do waszego kolejnego się zrespienia, bo to chyba pozwala im się nie respić. Jak tego nie mają. To było to jakieś puste, ty, co jest? Albo tutaj kolejne, ja już tlenu nie mam.
Oxygen.
Dobra. Będziemy już mieli chociaż Seamotha. Nie, Seaglide'a chyba, tak? Już się pomału gubię, co ja nawet mam mówić. No, Seaglide'a. Tak, Seaglide? No, Seaglide. Odczep w ogóle to gówno robienia. Ja nie wiem, po co to mam nadal przyczepiony. Dobra, co ja tak potrzebowałem? Smar. Olek fartu, żebym nazbierał. Łocie panie. Bateria. Co jeszcze? Jeszcze to. I mamy Seamoth.
The Seaglide will increase your effective exploration range.
Znaczy Seamoth. Kurde, nie Seaglide, tylko Seamoth.
For your safety, please pack supplies for long journeys and stay within 5 kilometers of the nearest life pod or habitat.
Czekajcie, robimy wodę. Potrzebuję to. Tak, zasolony. Bo zasolony jest lepszy. Nie będzie mu schodziło chociaż ten. Zapomniałem, jak to się mówi. Walić. Nie jestem zbyt śpiący, żeby teraz dobrze mówić. I że schowałem nie to chyba co trzeba, co nie? Nie, schowałem to co trzeba było, nawet nie co to było, ale dobra. Nie w ogóle, bo fabrykator apteczek. No, bym zapomniał. A w sumie, wiecie, czy się uleczę? Robimy.
This is Aurora. Distress signal received. Rescue operation will be dispatched to your location in 9, 9, 9, 9, 9 hours. Continue to monitor for emergency transmissions from other life pods.
Dobra. Więc przy tej aurorze tutaj ładnej zakończymy ten film. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, widzimy się ponownie jutro. Cześć.